Według najnowszych badań aż 66% nastolatków w Polsce miało kontakt z alkoholem. Co czwarty próbował narkotyków, a prawie połowa regularnie korzysta z e-papierosów. Często robią to w ciszy, tuż pod naszymi nosami. Czy to ciekawość, ucieczka, presja? Co młodzi naprawdę myślą o używkach? Sprawdźmy.
Temat alkoholu, narkotyków, używek jest dość powszechny.
Z tego, co słyszałem, to inicjacja alkoholowa w Polsce średnio to jest wiek 13 lat.
To jest temat, o którym jest tak naprawdę prowadzone 90% rozmów.
Używki otaczają nastolatków.
Młodzież sięga po substancje psychoaktywne, takie jak alkohol czy narkotyki z przeróżnych powodów.
Żeby przypodobać się starszym kolegom.
Którzy po prostu chcą albo poeksperymentować z tym.
Jest to coś, co jeżeli się pojawi na imprezie, to jednak robi tą imprezę o wiele ciekawszą.
Jak ktoś ma na przykład gorszy dzień.
Uciec od rzeczywistości albo wypełnić jakąś pustkę.
Nie jest to coś dobrego, ale zaliczanego do normalności.
Z raportów Instytutu Psychiatrii i Neurologii wynika, że niemal 25% uczniów szkół ponadpodstawowych sięgało po narkotyki przynajmniej raz. Alkohol bywa pierwszą substancją inicjacyjną, po którą sięgają już trzynastolatkowie. Rodzice często dowiadują się o tym dopiero, gdy pojawia się kryzys. Dlaczego tak trudno rozmawiać z dzieckiem o uzależnieniach? I co zrobić, by nie było za późno? Po czym rodzic może rozpoznać, że dziecko eksperymentuje z alkoholem lub narkotykami?
No, pytanie, co to znaczy słowo eksperymentować? <laughs> Bo jeśli to są takie zupełnie pojedyncze sytuacje, zwłaszcza z alkoholem, to to może być trudne do wykrycia. Natomiast jeśli ten eksperyment przybiera taki charakter, no, można powiedzieć, bardziej regularny, a zwłaszcza jeśli te eksperymenty mają charakter narkotykowy, to może się zmienić przynajmniej kilka obszarów dotyczących na przykład relacji, że to dziecko czy młody człowiek będzie się z tych relacji wycofywać, zacznie unikać kontaktu, zacznie żyć trochę we własnym świecie, do którego nie będzie chciało dopuszczać ludzi z zewnątrz.
Czasami to może mieć taki charakter zaburzeń zachowania, że ten młody człowiek tak będzie słabo kontrolował albo nie kontrolował swoich emocji, tego, co robi w znaczeniu na przykład rytmu dobowego, tak. Będą zaburzenia funkcji poznawczych, czyli że dość skokowo mogą się pogorszyć wyniki w nauce.
Czyli to będzie ten moment, że to eksperymentowanie przejdzie już w uzależnienie?
Moment przejścia w uzależnienie to jest jakby jeszcze osobna kwestia, dlatego że uzależnienie to jest taka sytuacja, w której człowiek traci kontrolę już tak całkowicie nad tym, co substancja z nim robi i jak on tej substancji używa. Natomiast szkodliwe efekty używania substancji psychoaktywnych, na przykład także zaburzenia funkcji poznawczych, czy trudności w relacjach, one mogą wystąpić, nim dojdzie do uzależnienia. Także uzależnienie to jakby już jest, można powiedzieć, dalszy etap, na który trzeba najczęściej czasu, różnego w zależności od substancji, w zależności od jakby stopnia intensywności jej używania.
A w przypadku alkoholu i nastolatka, to po jakim czasie może wystąpić takie uzależnienie?
Znam z praktyki klinicznej osoby, które intensywnie używały alkoholu od wieku lat 11-12 i bez wątpienia w wieku lat 15 spełniały już wszystkie kryteria uzależnienia. Także to jest najczęściej czas liczony, no powiedzmy w latach, za używaniem substancji psychoaktywnych. Najczęściej jest jakiś cel, tak? One czemuś mają służyć z subiektywnego punktu widzenia tej osoby i tym czymś najczęściej jest jakiś rodzaj cierpienia. Natomiast w momencie, kiedy to właśnie ma służyć kojeniu cierpienia, ma służyć czemuś, co jest też nazywane regulowaniem emocji, to jest taki efekt pod tytułem, że nagle życie mniej boli, tak? Że ta rzeczywistość, w której żyję, jest mniej straszna. Chwilowa, krótkotrwała ulga jest na tyle, można powiedzieć, opłacalna, że ludzie jakby idą za tym.
Czy zakazy i kontrole są skuteczne w takich sytuacjach? Co działa naprawdę?
Jeśli my mamy dobre relacje, jeśli my mamy dla siebie nie tylko odpowiednią ilość czasu, ale odpowiednią jakość tego czasu. Jeśli, mówiąc krótko, nasze dzieci są we względnym, bo tutaj nie chodzi o jakieś idealizmy, tak, ale we względnym komforcie. A jeśli pojawia się dyskomfort, jeśli pojawia się jakiś kłopot, to one wiedzą, co można z tym konstruktywnego zrobić, tak? Na przykład porozmawiać, czy z nami, czy wiedzą, do kogo pójść.
I wiedzą, do kogo pójść.
To wtedy ryzyko, że one tak wpadną z uszami w substancje psychoaktywne, jest naprawdę znikome.
A jak rozmawiać z takim dzieckiem, które zaprzecza, całkowicie zaprzecza, że w ogóle ma jakiś problem?
To nie jest proste. I że w ogóle jeśli chodzi o tak zwaną pomoc w zakresie problemów ze zdrowiem psychicznym, często najtrudniejsza robota jest do wykonania, nim ten ktoś dotrze do profesjonalisty, czyli w domu, żeby tego kogoś w ogóle jakoś się przebić przez tę obronę.
Czyli w domu.
Zachęcić na przykład tego kogoś do tego, żeby jednak zgodził się na skorzystanie z profesjonalnej pomocy, czy to psychologa, czy psychoterapeuty, czy psychiatry. Taką pierwszą linią w tym momencie, która może służyć w ogóle diagnozowaniu zaburzeń psychicznych, to są te tak zwane poradnie pierwszego poziomu, czyli poradnie psychologiczno-psychoterapeutyczne dla dzieci i młodzieży, dlatego że my z jednej strony oczywiście możemy podejrzewać problem uzależnienia, ale dość często jest tak, że ten problem uzależnienia współistnieje z innymi zaburzeniami psychicznymi.
Co jeszcze można zrobić? Jak można zapobiegać, zanim pojawi się problem?
Bardzo ważne jest, żeby młodzi ludzie mieli, jakby to powiedzieć, wystarczającą ilość sensu w życiu. Takich rzeczy dla nich ważnych, które sprawiają, że oni są potrzebni, że oni się czują akceptowani, czy lubiani, tak, doceniani. I to nie tylko przez najbliższą rodzinę. No tutaj na przykład super ważna jest dobra grupa rówieśnicza, bo rówieśnicy mogą bardzo pomóc, wspomóc czyjś rozwój, dać dużo dobrego, ale niestety też mogą ściągać w dół, mogą traumatyzować albo mogą podsuwać propozycje, które są nie tylko ryzykowne, ale po prostu szkodliwe czy groźne.
Wciągnąć.
Także tutaj taki rodzaj przyglądania się, tak, z kim się nasze dzieci zadają, jakie to są relacje, na ile w tych relacjach się dzieje coś dobrego, a na ile coś takiego, co ma prawo nas niepokoić.
Jak bardzo to, jaki my mamy stosunek na przykład do alkoholu w domu, wpływa na ryzyko uzależnień naszych dzieci.
Bardzo. Od razu odpowiem bardzo. My generalnie jako ludzie uczymy się przez tak zwane modelowanie, czyli przez przykłady. Przekaz werbalny jest mniej wiarygodny niż niewerbalny. Czyli jeśli rodzic mówi swojemu dziecku uważaj z alkoholem i nie stosuj substancji psychoaktywnych, a sam to robi, sam robi co innego, no to jest najoględniej rzecz ujmując niewiarygodne.
A sam robi co innego.
Regułą jest to, że osoby uzależnione od alkoholu pochodzą z domów alkoholowych. Zdarza się, że tak powiem, ktoś się uzależnił indywidualnie, tak? Że problemu uzależnienia w domu nie było. Ale to jest wyraźna mniejszość. Oczywiście, że są osoby, którym się udało zmienić tą trajektorię, tak? Czyli że one w swoim życiu dorosłym nie są uzależnione od alkoholu. Nawet bywa, że są takimi absolutnymi abstynentami. Natomiast niestety to nie oznacza, że one są w ogóle wolne od uzależnień. To, jak w ogóle obsłużyć tą naszą część uzależnieniową, żeby ona nam nie niszczyła życia, nie niszczyła relacji, to jest naprawdę wyzwanie. To nie jest proste.
Bo rozumiem, że każde uzależnienie jest problemem.
Tak, każde uzależnienie, czy to od substancji psychoaktywnych, czy uzależnienie behawioralne, których ostatnio niestety jest coraz więcej. Uzależniamy się od pornografii, smartfonów, zakupów, od hazardu. To też może być nieprawdopodobnie destrukcyjne.
Nie każda substancja uzależniająca to coś, co nasz nastolatek przyniesie do domu. Czasem największe zagrożenie leży w naszej własnej apteczce. Wciąż jednak mało się o tym mówi.
Według raportu Krajowego Biura do Spraw Przeciwdziałania Narkomanii coraz więcej nastolatków sięga po benzodiazepiny, opioidy i inne leki, często dostępne w domowych apteczkach. To uzależnienie, które nie zostawia zapachu, ale działa równie destrukcyjnie.
Słyszałem o tym, że rozpowszechnia się taka epidemia właśnie uzależnienia od opioidów.
Część młodych ludzi zaczęło stosować leki albo farmaceutyki jako substancje psychoaktywne.
Wielokrotnie słyszałem o jakichś lekach na kaszel i w ogóle.
To, że coś jest w aptece, to tworzy taką fałszywą trochę iluzję tego, że to jest na przykład bezpieczne.
Leki z grupy właśnie tych benzodiazepinów.
Czy to są opioidy, czy to jakieś benzodiazepiny. Ogólnie to są bardzo uzależniające substancje, które są niebezpieczne.
Straszne uzależnienie, bo jednak opioidy bardzo wciągają.
Niektórzy używają ich, no tak jak mówiłem, rekreacyjnie, niektórzy mają je przepisane przez psychiatrę.
Jeżeli nie dostaniemy tej recepty, to żeby odkupić to na rynku wtórnym, to nie ma z tym też, wydaje mi się, żadnego problemu.
Młodzież mówi o nadużywaniu leków zupełnie bez skrępowania.
To prawda i jest to zatrważające, ponieważ świadczy to o tym, jak szeroko rozpowszechniony jest to problem i że nie jest to bynajmniej zjawisko dotyczące marginesu osób w wieku nastoletnim, ale zjawisko powszechne i obecne w szkołach.
A jakie leki są najczęściej nadużywane i dlaczego?
Najczęściej nadużywane przez młodych ludzi są leki najłatwiej dostępne. To są te leki bez recepty, leki przeciwkaszlowe, leki na zapalenia zatok, leki stosowane w leczeniu innych pospolitych chorób. I to wynika z faktu dostępności, ale też z efektów odurzenia, które powodują te substancje zażyte w większych ilościach.
Czyli to są takie leki, które rodzice bardzo często podają po prostu dzieciom, kiedy są chore.
Tak, to substancje, które stosujemy w leczeniu pospolitych schorzeń, takich jak stany zapalne gardła, zatok, również nasilony kaszel wynikający z zaostrzenia chorób somatycznych. I te leki dostępne są praktycznie w każdej domowej apteczce.
A jakie objawy mogą świadczyć o problemie nadużywania takich leków przez dzieci i młodzież?
Tak ogólnie można powiedzieć, że trzeba zwrócić uwagę na takie objawy jak nadmierna senność, ale również nadaktywność, takie przyspieszenie psychoruchowe, zbyt duża żywotność, zbyt duży poziom energii, którego wcześniej nie obserwowaliśmy u dziecka, zaburzenie rytmu okołodobowego, zaburzenia apetytu, takie jak zarówno nadmierny apetyt, jak i brak apetytu, opuszczanie zajęć szkolnych, spadek zainteresowań, zmiana środowiska, w którym dziecko przebywa, jeśli chodzi o przyjaciół, znajomych. To są wszystko rzeczy, które powinny budzić nasze zaniepokojenie i zainteresowanie.
A jak uświadomić dziecku, że leki to też substancje psychoaktywne właśnie?
Należy rozmawiać z dziećmi, tłumaczyć im zasady działania leków, to, że są to substancje, które są potrzebne, są stosowane w leczeniu różnych chorób, ale bardzo często po przekroczeniu tej granicy, gdy celem jest nie leczenie objawów chorobowych, ale uzyskanie jakiegoś rodzaju doznań, stosowanie ich jako substancji psychoaktywnych, stanowi to poważne zagrożenie dla młodego człowieka, dla młodego organizmu, dla młodego mózgu, dla układu pokarmowego, dla praktycznie wszystkich innych układów, które stanowić może duże ryzyko tego, że ten rozwój nie będzie prawidłowy, że mogą pojawić się nieprzewidywalne, a nawet zagrażające zdrowiu i życiu konsekwencje.
Co zrobić, kiedy podejrzewamy, że dziecko bierze leki z domowej apteczki?
Wtedy należy zachować szczególną uwagę i czujność. Na pewno kontakt z dzieckiem musi być przemyślany. To nie może być atak, to nie może być sposób prowadzenia rozmowy, które będzie przebiegało w sposób, który dziecko odbierze jako oskarżanie go o coś czy atak, a raczej bardziej próba zrozumienia, jak bardzo ten problem jest rozwinięty, jakie substancje dziecko zażywa, w jakich ilościach, od jakiego czasu. I wtedy, gdy zorientujemy się, że taki problem rzeczywiście istnieje, na pewno będziemy zmuszeni poszukać dalej pomocy.
A czy szkoły i rodzice w ogóle mają świadomość tego problemu?
Niestety świadomość nadużywania przez dzieci leków jest bardzo w niewielkim stopniu rozwinięta. Zarówno nie mówi się o tym w szkołach, jak też nie poruszają tych treści rodzice w rozmowach z dziećmi.
Czasem chyba mogą być w ogóle nieświadomi tego, że leki mogą być użyte przeciwko zdrowiu.
Ta świadomość jest bardzo niska i to, że w domowej apteczce są leki stosowane na leczenie stanów zapalnych, leki przeciwbólowe, wydaje się rodzicom, że są to substancje, które nie stanowią żadnego zagrożenia i nie posiadają rodzice odpowiedniej wiedzy w tym temacie.
A jak można zabezpieczyć taką domową apteczkę?
Dobrze byłoby, gdyby leki, które mogą stanowić zagrożenie, były pod szczególnym nadzorem, żeby były w zamknięciu, żeby w sytuacji, w których podejrzewamy, że dziecko może sięgać po nie w sposób, który powinien budzić nasze zaniepokojenie, żeby takich leków nie było łatwo dostępnych, żeby nie było ich w domu i jeśli już są, to żeby regularnie kontrolować ilość tych leków, które posiadamy.
Nadużywanie leków może być bardzo niebezpieczne. Jednak to nikotyna jest najpopularniejszą używką wśród młodzieży.
Z danych Głównego Inspektoratu Sanitarnego wynika, że aż 30% uczniów szkół ponadpodstawowych używa e-papierosów. Snusy i nikotynowe woreczki trafiają do kieszeni już dwunastolatków. Reklamy, smaki i brak zapachu sprawiają, że rodzice często nie wiedzą, że ich dziecko sięga po nikotynę.
Wydaje mi się, że zaczyna to się mniej więcej na poziomie siódmej, ósmej klasy.
90% moich znajomych pali aktualnie albo bierze snusy.
Snusy na przykład mają taką teraz popularność wśród młodzieży, że to jest ciężkie do opisania.
Wydaje się osobom w naszym wieku, że jest to zdrowsza alternatywa, ale nie jest tak.
Snusy są dowiedzione naukowo, że są bardziej uzależniające od papierosów, ponieważ zawierają 3 razy więcej nikotyny.
Moi rówieśnicy uważają, że e-papierosy są o wiele zdrowsze.
Okropnie popularne. No, dosłownie z e-papierosami można spotkać się na każdym kroku, gdzie się nie wejdzie.
Wszystko z powyższych uzależnia tak samo, jest tak samo szkodliwe.
Nikotyna jest uzależniająca, to też może prowadzić do jakichś niepożądanych skutków ubocznych, tak?
Dlaczego e-papierosy i snusy są tak atrakcyjne dla młodych?
Myślę, że są atrakcyjne, dlatego że jest to można powiedzieć, na zasadzie przynależności do grupy. W szkole podstawowej już siódmo-ósmoklasiści eksperymentują z e-papierosami czy też z papierosami. Zdarza się też, że nawet uczniowie klas szóstych już zaczynają. Dla mnie osobiście jest to bardzo przerażające zjawisko.
A po czym rozpoznać, że dziecko wapuje albo używa nikotyny?
Widać też trochę po jego zachowaniu, może być lekko pobudzone, ale myślę, że jeśli chodzi o e-papierosy, no to jest to taki specyficzny, słodkawy zapach i jeżeli uczeń pali na terenie szkoły, no to wtedy go wyczuwamy. Niestety zdarza się, walczymy z tym, bo jest to zabronione w szkole palenie.
To jak reagować? Nie straszyć, ale rozumiem, nie bagatelizować.
Tak, szkoły współpracują z Miejskim Centrum Profilaktyki Uzależnień, gdzie są specjaliści, którzy mówią o używkach. Warto, żeby rodzice uczniów wiedzieli, jakie są używki dostępne na rynku. Oczywiście nie bagatelizować sprawy. Ważne jest to, żeby rozmawiać z uczniem, pokazać też jakieś programy profilaktyczne i uświadomić, do czego może prowadzić stosowanie używek.
Czy e-papieros to droga do uzależnienia od nikotyny?
Zdecydowanie tak. Uczniowie, z którymi rozmawiałam, mówili, że jest łatwa dostępność. Zarówno można zamówić w internecie papierosy, można też kupić w kiosku, więc jest to duże wyzwanie zarówno dla rodziców, jak i dla nauczycieli walczyć z e-papierosami.
A co mogą zrobić szkoły i rodzice, żeby ograniczyć modę na wapowanie?
Warto, żeby były pogadanki z uczniami czy godziny wychowawcze. Również jest wiele programów profilaktycznych, które są przeznaczone dla uczniów.
I dobrze, żeby uczniowie wiedzieli, jakie będą konsekwencje stosowania przez nich nikotyny.
Czy można skutecznie odzwyczaić dziecko od e-papierosów?
Warto, żeby też dzieciaki miały duże wsparcie wśród rodziców, jeżeli rodzice nie będą ich wyśmiewać, tylko będą wspierać i właśnie pokazywać przez swoje doświadczenie życiowe, do czego może prowadzić używanie nikotyny czy innych substancji, to jest szansa, żeby zakończyć nałóg.
Uzależnienie to nie tylko margines. To realny problem tysięcy rodzin. Nie bójmy się zauważać, pytać i działać.
Dbajmy o zdrowie psychiczne naszych dzieci. Województwo małopolskie angażuje się w liczne inicjatywy, aby wspierać rodziców i opiekunów w trosce o najmłodszych mieszkańców. Razem możemy tworzyć bezpieczne i wspierające środowisko dla naszych dzieci.
Chcesz wiedzieć więcej? Sięgnij po sprawdzone poradniki i książki dostępne w pedagogicznych bibliotekach Małopolski. To źródło wsparcia i wiedzy dla rodziców, opiekunów i nauczycieli. Świadomy rodzic, silne dziecko.